Cześć, z tej strony Aqua i zapraszam na PokéNewsy. Okej, no to słuchajcie, pomyślałam, że przydałyby się newsy co tydzień przynajmniej, żeby e, mieć świeżą wiedzę na temat świata Pokémon. E, w takim razie zapraszam Was na nową serię PokéNews. Dzisiaj opowiemy, co się podziało w świecie Pokémon od dwudziestego do dwudziestego szóstego marca. No to co, zaczynamy. Zobaczmy. Dzisiaj opowiem Wam o tym, że po dwudziestu sześciu latach żegnamy się z Ashem Ketchumem. Nowa seria anime już niedługo pojawi się na ekranach naszych telewizorów. Nowe, nowe original <laughs> postaci. Podobno seria będzie się, będzie w Kanto, nie w Paldei, co ciekawe. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, czy anime podoła ze swoim, z całą swoją <laughs> historią. Był już w tym tygodniu właśnie ostatni odcinek z Ashem. Pożegnał się tak, jak się z nami przywitał, czyli piękną tęczą. No i niestety, no, czas iść dalej. Według mnie to była bardzo dobra decyzja, żeby przejść dalej i kontynuować historię z nowymi postaciami. Tak, nowa, nowa seria anime będzie nazywać się Pokémon Horizons. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nowy dodatek do Pokémon T C G już w czerwcu. Poznaliśmy nazwę nowego dodatku. Będzie to, oczywiście to jest nazwa angielska, Scarlet and Violet Paldea Evolved. Ten dodatek będzie się składał z aż trzech dodatków japońskich. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Jak zobaczycie, Paldea Evolved będzie się składać z Snow Hazard, Clay Burst i z, już Wam jeszcze powiem, którego, jeszcze z Triple Beat. Więc mamy aż trzy dodatki, z których będzie się składała Paldea Evolved. Jest tu dość sporo kart, którymi można się zainspirować i pododawać do, do, swoich, do swojej talii. Triple Beat, jak widzicie, możecie sobie wejść na stronę PokeGuardian i przeczytać tłumaczenia z japońskiego na język angielski. Dużo nowych E X-ów, ciekawe stadiony. Już mamy E X-y naszych nowych starterów z Paldei.
Też warto, warto na to spojrzeć. E, mamy dość ciekawe Pokemony wspomagające. Znowu mamy e, Oricorio, przedruk, przedruk Oricorio. E, z supporterów warto spojrzeć na Dendrę, szczególnie na Full Art. Jest wspaniały. Będą dwie wersje, będzie Secret Rare, Secret Art i Full Art. Obie wersje będą krocie kosztować, naprawdę. Warto na to spojrzeć. Popatrzcie, wybieracie kartę z ręki, dajecie na, ją na spód swojego deku i wówczas dobieracie do pięciu kart. Dość ciekawy supporter. To jest dość ciekawy supporter, jeżeli gracie taliami one, one prizerami yy, i nie yy, kartami, które mają więcej niż sto dwadzieścia H P. Fajna wyszukiwarka basic Pokemonów. Nowa Special Energy, która może pomoże re, talii Regi, która teraz traci dość dużo Special Energii, więc może a nuż uda się, uda się zreanimować tę talię. E, tutaj mamy, jak widzicie, nową e, wyszukiwarkę e, Superior, Superior Energy Retrieval. Mamy discard dwóch kart z ręki i wówczas cztery, aż cztery Basic Energy wracają z discard pile'a do waszej ręki. Dość ciekawe. Tak, to jest jeden z japońskich dodatków. Następnie mamy e, dodatki Snow Hazard i Clay Burst. Tutaj szczególną uwagę zwróćcie na, e, na Iono. Iono jest dosłownie mieszanką Marnie z N. Nie wiem, czy graliście w karty pięć lat temu, e, ale tak, jest to, słuchajcie, e, fajne Disruption znowu w grze, czyli mamy tak, tasujemy e, rękę my i przeciwnik, dajemy wszystkie karty na spód swojego deku i wówczas dobieramy tyle kart, ile zostało nam prize'ów. Świetna karta, na pewno będzie grana. I znowu mamy jakieś super rody, przed, przedruczki, druczki, oczywiście inne nazwy, żeby, żeby przypadkiem starych kart nie <laughs> użyć. Brave Charmy i jak na razie, jak na razie tyle, tyle znamy. Tyle znamy tych kart. Więc jest, jest z czego wybierać, słuchajcie. Co jeszcze nam daje nowy dodatek?
Piękny Elite Trainer Box. Zobaczcie te, szczególnie te znaczniki. Znaczniki i e, kostka, która jest trójkolorowa. Bardzo ładne. Zauważcie też, że mamy e, jedenaście e, boosterków. Czy dobrze liczę? dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście boosterków, tak. Książeczka jak zwykle, nowe energie i mamy kartę promo z Pikachu. Bardzo fajnie, super zestaw. O, to jest właśnie ta karta promo w pełnej okazałej, okazałości. Ona była rozdawia-, rozdawana w japońskich Pokémon Center przy premierze gry Scarlet and Violet. Fajnie, że mamy angielski przedruk. No i oczywiście puszki, puszeczki i inne pierdółeczki. Wszystko to będzie już u nas w czerwcu. News tak zwany, nie wiem, czy Was zainteresuje, ale jest śmiesznie. Nowy samolot w Japonii z serii Pokesamolotów. No to słuchajcie, pokażę Wam teraz, jak to się lata w Japonii. Mamy, słuchajcie, stronę internetową Pikachu Jets. Możemy lecieć, słuchajcie, z Pikachu i zależnie od tego, jaki sobie samolot wybierzemy, to lecimy w różne miejsca. Możemy sobie polecieć do Tajwanu, możemy sobie polecieć do Singapuru, czy też oczywiście na klasyczny kurs wakacyjny japoński, czyli na Okinawę. Na Okinawę chyba najwięcej tych samolotów leci. Jak widzicie, już było ich dużo, a tutaj czwartego czerwca pojawi się nowy z Rayquazą, Rowletem. Oczywiście Charizard gdzieś się tutaj musiał pokręcić. Jeżeli chcecie sprawdzić, możecie wejść na flying pikachu kropka com, zobaczyć, jakie wycieczki Was czekają z liniami lotniczymi A N A i gdzie możecie dolecieć z Pikachu. Ostatni news na dziś. Nowe Squishmallowy. Kolejne Squishmallowy pojawiły się na rynku, więc mamy Snorlaxa i Togepiego. Nie wiem, czy zbieracie te pluszaczki, jest to dość ciekawy dodatek <laughs> do aranżacji wnętrz, więc jeżeli Was interesują lub interesuje któryś z tych Pokemonów, proszę bardzo, możecie kupić, już są dostępne bodajże w U S A. Da się je spokojnie sprowadzić do nas. <laughs> Mam nadzieję, że taka seria Wam się spodoba, że dowiecie się czegoś nowego, że będą te newsy jakieś takie ciekawie wybrane. Jeżeli chcecie usłyszeć coś ze swojej dziedziny, na przykład z Pokémon Go, czy też z Pokémon V G C, chętnie o tym poczytam, chętnie stworzę krótkie newsy na ten temat. Więc piszcie, co o tym myślicie w komentarzach i do zobaczenia za tydzień.